Ja
Ja patrzę.
Nie ma nic.
Flash ci nie
Patrzę, patrzę, patrzę.
Ja pikuję.
A w pizdę tą grę.
Cycki poszedł chyba.
Tak jest.
Kurwa, te motowy mam. Jest znak. Leży. Leży za 6. Ale Tak, flashuję środek.
Środek jeden.
Flashuję galę też.
No zajebiste.
Jestem.
Nie, nie.
Biało.
Rampa bomba, rampa bomba.
Nas nie wyszło.
Napierdala go. Co tam się dzieje?
No walka. Celownik testuje.
Ale dobra.
Jeden tylko środek był.
Tomek, a, spali się. Pod drewnem, pod drewnem!
Kurwa! Niemcu!
Plecy.
Dajcie czas.
Dawaj, Tomek.
Ja zamykam.
Pierdolę.
A N D I G.
Ale kiera.
Przejdź Pago do BS-a. Ja złapię zaraz tego łącznika.
Przejdź, zesraj, zjedz, kurwa, opuść, różni się.
Standy na jeden.
Ale jak ty lubisz jeść, to nikt ci tego nie broni.
Jeden blisko Robs.
Ale on kurwa do prawej w dżungli jest.
Przejdź, zesraj, zje.